Witam, witam widzowie, dzisiaj sobie gramy w Minecraft 1.19 AT na Aternosie, bo będą tutaj dołączyć pewni koledzy potem. I dzisiaj po prostu zajmiemy się podstawowymi rzeczmi po prostu, wiecie, o co chodzi. Więc na początku, o Jezus, zetniemy drewno. Sorry, że jestem tak nieogarnięty, ale no po prostu no nie umiem. Sorry, że jestem tak głośno, a Minecraft tak cicho, czekajcie chwilę. Czekajcie chwilę, bo ja jestem głupi. Tu. No i teraz głośniej tak gdzieś do 50, no i teraz jest lepiej. A jeżeli jakby się zastanawiali, co to jest to, to to jest nie mod, tylko to jest Lunar. Więc ja tutaj gram bez modów. To jest 1.19. Aha, bo tak, bo serwer teraz był odpalony trochę, zanim ja tutaj wlazłem. Się zdziwiłem, czemu jest noc. Czekajcie chwilę, sorry, że na takiej małej czanka gram, o. Teraz będzie lepiej. O, cześć Creeper. Ale do Creepera na razie wolniej podchodzi, kiedy nie mam narzędzi. No to nie jest hardcore, bo to jest normalny świat i no. Dlatego pokazuję kordy, bo raczej tutaj nikt nie będzie mi szpiegował mnie. O, będzie łóżko chyba. Nie, nie będzie łóżka. A ty spadaj, pająku. Głupi pająki. Dawaj mi wełna. Czy wy to widzicie? Aha, nie mam Optifine'a, nie mam pod... Aha, bo na tej wersji nowszej to nie mam, nie mogę. Ja wchodzę do tej wieży, a wy zostawicie. A wy zostawiacie subka i lajka. Bo to ja naprawdę nagrywam to dla was. I bardzo dawno nie nagrywałem. A w ogóle Minecrafta to w ogóle nie nagrywałem, więc wiecie. To nie jest żaden specjal po prostu. Mam kuszę i strzały, które nie mogę zmarnować, bo będzie źle. Dobra, i butelkę expem, butelka z expem będzie na pewno wartościowa na tym serwerze potem. No chociaż nie wiem, czy ten serwer długo przetrwa. A, tutaj była tylko jedna skrzynka, okej. Akurat jednego siana zabrakło, żeby zrobić siano ten.
Ja stąd uciekam jakby co. Ja stąd nie chcę wam. Co jest? Dobra, mały zombiak na kurczaku. W sumie to nie jest takie rzadkie, jakby się mogło wydawać. No, creeper, wybuchnij. Dobra, ja stąd uciekam, nie będę się tam bił, bo tam jest. To jest masakra po prostu. Dobra, ja uciekam. A, byle siana są tam, więc sobie przydałoby się je zebrać. W sumie, bo na jedzenie jakieś, bo wiecie. Jestem biedny i potrzebujący. Oj, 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 jestem głupi. To są takie pierwsze zmagania i tutaj nie będzie żadnych cięć i no nie będzie żadnych cięć po prostu. To jest wszyscy 5 minut. 5 minut. Bez montażu nawet to nie będzie. Więc wiecie, więc to jest takie filmiki na spontane dosłownie. To on mnie aż tak długo gonił? Ja nie jedzenia nie mam. Halo. Halo. Zostaw mnie, proszę pana. No panie. Proszę mnie zostawić. Fajnie, że skończyłem teraz tak, że nawet craftingu nie mam. Dobra, dawaj mi to. Czemu mi A, bo to są marchewki, dobra. Mam pierwszy podstawowy crafting. Można by było sobie zrobić miecz. I chleba. Zregenerujmy sobie HP. Całe HP sobie zregenerujmy. Ile nasycenia w ogóle ten chleb daje. Dobra, moim zombiakiem to ja nie chcę zadzierać.
Ja nie wiem, pod którym przyciskiem miałem cięcie. Na klawiaturze. Dobra, tam to ja nie chcę podchodzić na 100%. Chyba tu blisko spawna gdzieś w sumie tutaj będzie. Sorry widzowie, tutaj nie będzie żadnych komend. Chyba nie będzie, bo ja nie wiem, czy nie będę przypadkiem teleportował graczy, ale no. To będzie taki survival. Spróbuję jak najbardziej bez komend grać, ale no jak wyjdzie, to ja nie wiem. Chodź tu, no. Lagi! Fuck, prawie umarł przez lagi. Oho, mamy skraja pełnych. A zombiaki oczywiście mnie widzą, bo one mają chujowego. Mogę w tej aktualizacji na 1.19 chyba można zrobić. Tak, można zrobić chest ten. The Jawura na zero, the woman nie, wczytuj się no szybciej, szybciej, wczytuj się szybciej. Sorry, cringe, cringe content, wiem. A na OBS będziecie mieli dobrą jakość, ja teraz gram patrząc na OBS-a. Ła, nie chcę tu, chcę dalej. Dobra, płyniemy przez morze sobie. Czemu nie? Ajo, jajo, świecie.
Tak, mam pelerynkę za trzeci rok z Lunarem. Nie każdy, kto grał na Lunara, go dostał, ale no sobie ubrałem, bo jest ładna, animowana i tak dalej. Ale za darmo też była, więc... Ja nie mogę. Zatrzymałem nagrywanie, nie wiem kiedy. Więc na te pięknie znalazłem to i zrobiłem domek po prostu z cegieł. Potem. Więc wiem, to było głupie. Jak mogłem do tego dopuścić, że nagrywanie mi się zacięło? Przestało nagrywać. Co ja kliknąłem? Nie wiem, no ale no już robię. Mi się musiało zatrzymać i się wkopywałem tutaj. Kliknąłem jakiś przycisk. Ale to chciałem zebrać. Przede wszystkim, bo to jest fajna roślina. Żelazo, żelazko. A wiecie o tym, że ja lubię żelazko? A, mam pełny ekwipunek w ogóle, jak ta. Lubię też ten blok, ale ten blok to się zajmę mączną kostką, więc sobie zabiorę kilka tych bloków. Ale co na kamiennym kilofem nie wykopię. No w zasadzie nie wiem. Ło, kurde! To nie, ja tam spadnę, to natychmiastowa śmierć. Bo tu jest trochę dużo gliny, ja to wylezę trochę. I ja mam tu jeszcze jedną. Oj, spadłem.
Ta taktyka na lapis w tych wersjach ogólnie nie działa, ale sobie dwa lapisy na ją wezmę. Czekaj, bo ja nie wiem, co ja robię. Dobra, wychodzimy z tego, tu marną jaskinię trafię. Nie ma. Oczywiście te dźwięki jaskini mnie doprowadzają do szału. Ja naprawdę, sorry widzowie, ale naprawdę nie wiem, kiedy kliknąłem, żeby zatrzymać nagrywanie. Naprawdę, ja nie kłamię, z ręką na sercu. Możecie mi nogi odciąć, jeśli kłamałem. Ale to było głupie trochę, że przestałem nagrywać w sumie, ale to wiecie. Sam się człowiek nie wie, co robi. Tak to potem wychodzi. To było gdzieś tu, tak. Jak Creeper uratował się. O, żelazo, żelazo się przyda. A, mogę wam pokazać czat, że nic nie, że ten, bo było to cięcie takie, które nawet nie wiedziałem, że było. Że nic nie czytowałem po prostu. O to mi chodziło, żeby wam pokazać. Czemu ja nie mam Optifine'a? Ogólnie jak umrę, to moja wina. Było głupie. Dawaj mi tego ostatniego chleba, to jest mój ostatni chleb. Jak to tu nie znajdziemy na 100%? Ale znajdziemy pana, który no już do nas strzela. Więc ja stąd po prostu spierdylam i my chyba lecimy już na powierzchnię.
Dobra, podbudujmy się tym cobblestone'em. 1000 FPS-ów, co prawda Minecraft mówi co innego, ale no nagrałem 130, 60 FPS-ów. Więc ogólnie nawet widzicie tą godzinę taką prawdziwą z prawdziwego świata tam nawet na dole. A myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć to nagrywanie. Ogólnie mam jeszcze taki challenge, że jak moja postać jest pod wodą, to żeby też wstrzymywać sobie oddech. Tak to źle brzmi. No a jak umrę, że postać, to ja chyba też. <laughs> Jedno. Tak. Głupi Kacper, głupie pomysły. Witamy na nagraniu. Ogólnie ja będę też poza nagraniami grać. To jest taki pierwszy odcinek. To się tak naprawdę zaczęło. Jak się zaczęło drugi odcinek, to zacząłem pewnie z diamentowym setem. <laughs> XD. Oczywiście wam pokażę czat, że nie zeszczytowałem. Albo jeszcze dzisiaj będzie coś nagrane. Tylko z kolegami już. Dobra, już z powierzchni. Będzie notes na 100%. To było głupie, wiem. Dobra. To ja my kończymy dzisiaj ten odcinek, ten piękny odcinek w tym cave'ie. No wiem, bo się boję wyjść na powierzchnię, bo jest noc. A ja mam tylko 3,5 serca. Więc no, więc witam. Więc do widzenia. Pa. Może pod tym razem dodam coś, muzykę. Następnym razem coś będziemy budować. Na pewno będziemy budować coś. Więc no, to papa i baju jajo i sranie na kolanie i nie wiem, co powiedzieć jeszcze, więc siemaneczko, widzowie!